Po uruchomieniu aplikacji możemy sobie wybrać jedną z dwóch typów drukarek, czyli albo specjalizowana drukarka typu Zebra, albo zwykła drukarka, taką jaką używamy do wydruku na przykład faktur. Możemy nasz wybór zapamiętać, wtedy nasza ostatnio wybrana drukarka będzie domyślnie tutaj proponowana. Jeżeli uruchomimy kreator wydruku etykiety, standardowo zobaczymy tutaj już jakieś formaty zdefiniowane. Podczas jakby instalacji wersji demo one się tworzą. Oczywiście dany format tutaj po lewej stronie nam się pokazuje, jaką on ma zawartość, czyli nazwa etykiety, jej rozmiar, który zdefiniujemy, użyty format kodu kreskowego i jak co mniej więcej ta etykietka będzie nam tutaj robiła. Możemy sobie dany format albo poprawić, tak, przeedytować jego zawartość, czyli możemy sobie tutaj zmienić format kodu kreskowego, który używamy, możemy sobie zmienić rozmieszczenie poszczególnych elementów, możemy sobie dodać kolejne sekcje, które na przykład będziemy chcieli tutaj uaktywnić i dodać. I w momencie, gdy jest to tworzone w trakcie jakby poprawiania, jeżeli zapiszemy sobie, na przykład zmienimy sobie format kodu kreskowego, zapiszemy, no to ten format został jakby zdefiniowany na nowo, tak? Czyli jeżeli wejdziemy sobie z powrotem w popraw, no to widzimy, że tutaj to zostało zmienione. Natomiast jeżeli chcielibyśmy stworzyć zupełnie nowy format, no to możemy sobie tutaj na przykład dopisać dwójkę. Tutaj widzimy od razu, że ten format zostanie zapisany w takiej lokalizacji, jaka tutaj jest podana, czyli pełna ścieżka dostępu. I tutaj powiedzmy sobie wybierzemy na przykład jakiś inny rodzaj kodu, kod 39 powiedzmy. Zapiszemy i wtedy mamy już kolejny wzór tutaj dostępny. Tamten pozostał niezmieniony, a w tym formacie mamy już wprowadzoną zmianę i możemy go nadal modyfikować. Możemy oczywiście dodać bądź usunąć właśnie kolejne sekcje, zmieniać format wydruku etykiety, znaczy, przepraszam, jego jakby rozmiar, tak, czyli szerokość, wysokość. Możemy sobie tutaj jakby zdefiniować marginesy, od którego zacznie się pierwsza etykieta, zdefiniować ilość etykiet, którą zamierzamy mieć na wydruku, zdefiniować układ kartki z etykietami, poziomy pionowy. No a tutaj oczywiście mamy nazwę, lokalizacja, która się tworzy automatycznie z nazwy oraz tekst, który pozwoli nam później na liście łatwo zorientować się, którą etykietę sobie wybraliśmy.